Wielki powrót zawodów dla operatorów forwarderów, potężne maszyny za jeszcze większe pieniądze, stu pięćdziesięciu wystawców, setki zwiedzających i mnóstwo fajnych emocji, którymi poprzez ten film chcę się z wami podzielić.
Zaraz się będę wspinał w, w takiej sportowej konfiguracji.
O jebany, ty. A masz przedłużkę jakoś?
Ale dziewczyna tyle wycisła dzisiaj. Naprawdę.
Targi EKO las to swoiste święto branży leśnej, chociaż może bardziej powinienem powiedzieć branży drzewnej. Spotykamy tutaj urządzenia, które obsługują każdy element gałęzi przemysłu drzewnego. Harwestery, forwardery, przyczepy, mulczery, sadzarki, wciągarki, pilarki, siekiery, kliny, rębaki, ciężarówki i długo, długo mógłbym jeszcze wymieniać. Dla mnie to wydarzenie było szczególnie ważne, ponieważ po raz pierwszy mogłem wystawić się ze swoimi produktami, które schodziły jak świeże bułeczki. A wystawiłem się dzięki uprzejmości organizatora targów, czyli grupy M T P, ale nie tylko, bo podziękowania należą się również członkom redakcji czasopisma Drwal, z którymi to współdzieliłem namiot. Takim ogromnym wow było dla mnie to, jak tłumnie podchodziliście do naszego stoiska i nie skłamię, kiedy powiem, że wręcz ustawiały się kolejki. I to było bardzo miłe, bo wiem, że to, co robię, ma sens i spotyka się z pozytywnym odbiorem. Z każdym z was starałem się porozmawiać i mam nadzieję, że nikt nie poczuł się przeze mnie pominięty. Czasem wymykałem się ze swojego stoiska, żeby coś nagrać i tak na pierwszy ogień bierzemy firmę Intertel i ich kliny do obalania.
Ale były dzisiaj dziewczyny, co nawaliły osiemnaście tysięcy, także a mi już jest ciężko. Także
Taki mocny klucz?
spokojnie może, spokojnie do dwudziestu można cisnąć.
A?
Ale od zera.
A teraz już nie.
<laughs> Można, ale to nie żadna frajda, nie? Trzeba trochę rękę zmęczyć.
A jaka marka to jest?
Widzisz, samo się kręci.
Eder, niemiecki.
Eder. Okiem Zula.
A to w drugą stronę idzie. O kurwa.
Nie, pomogę.
O ja cię kręcę.
Nie, we dwóch nie.
Nie pójdzie.
No teraz świeże to
<laughs>
O jebany, ty. A masz przedłużkę jakoś?
Ale dziewczyna tyle wycisła dzisiaj. Naprawdę.
No ni chuja.
Tych sadzarek nie trzeba nikomu przedstawiać. Pan Mariusz Blumkowski z firmy Stardlas ciągle pracuje nad unowocześnianiem swoich maszyn, a tutaj dzięki prostym rozwiązaniom mogliśmy zobaczyć, jak działają mechanizmy sadzarki.
Panie Mariuszu, panie Mariuszu, czy to jest najtańsza sadzarka na rynku?
<laughs> Tak, wiem, do czego pan zmierza. W którymś momencie użyłem takiego sformułowania i w tamtym momencie rzeczywiście ona była e, najtańsza, ale w tej chwili nie użyłbym już tego określenia.
Zauważyłem, zauważyłem małe usprawnienia w tym modelu. Wygodny fotel, poprawa komfortu.
Tak, fotel, bo prawdę mówiąc, jest bardziej taki designerski, ma przyciągać oko i, i, i rzeczywiście już wiemy, co będziemy robić, jak skończymy produkcję maszyn, będziemy sprzedawać fotele. Co druga osoba, która przyszła, chętnie taki fotel by miała.
Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.
Jako ciekawostkę powiem, że nasza sadzarka to był setny sprzedany model, a w marcu tego roku sprzedano dwusetną maszynę. Sadzenie maszynowe już na stałe zagościło w polskich lasach, a ostatnio dwie maszyny trafiły nawet do Rumunii. Po sąsiedzku swoje stanowisko mieli arboryści z Federacji Arborystów Polskich, a wśród nich kręcił się człowiek, którego już dobrze znacie, jeśli regularnie oglądacie moje filmy. Damian Gacek uczestniczył w bardzo widowiskowych pokazach dla publiczności i miał z tego ogromną frajdę. Halo, dzień dobry, co pan tam robi?
Pełna pornografia, Arbo. Słuchajcie, zaraz się będę wspinał w, w takiej sportowej konfiguracji, konfiguracji Ascent Event, e, czyli konfiguracja z małpką Konga i, i Tazlowem. Zaraz zresztą zobaczycie.
Technika ta e, jest bardzo ergonomiczna. Na górę wchodząc, e, Damian może zainstalować drugą linę do pracy, a lina, po której będzie się wspinał, będzie liną ratowniczą. Dajesz, dajesz, Damian, do góry!
Szybszy jak małpa.
Taka, taka dyscyplina również występuje na Mistrzostwach Polski, to jest wspinaczki drzewnej, która jest or- impreza organizowana przez Federację Arborystów Polski. Czas mieć kontakt z ziemią i mieć tą linę dostępową, aby w każdym momencie można było zjechać na ziemię. Brawo, Damian!
Szymon, twoim okiem, jak wysoko jesteśmy?
W tym momencie jesteśmy gdzieś na dziesiątym, dwunastym metrze nad ziemią na sośnie pospolitej.
Czyli nie tragicznie, ale też nie najwyżej.
Jest już to wysokość, która, z której upadek może grozić poważnymi konsekwencjami, to tymi najpoważniejszymi. Natomiast nie jest to wysoko jak dla arborysty.
Należysz do Federacji Arborystów Polskich. Czy możesz takim laikom przedstawić, kim jesteście, czym się zajmujecie?
Federacja Arborystów Polskich to jest ogólnopolskie stowarzyszenie zrzeszające arborystów czynnie pracujących na drzewach, naukowców, pasjonatów drzew, tym, którym leży dobro drzew na sercu, mając, chcąc poprawić po prostu warunki i, i traktowanie drzew w naszym kraju.
A dzisiaj na, na mostkach czym się zajmujecie? Bo widziałem, że wczoraj, wczoraj żeście Robili e, niesamowite cięcia w koronach.
Tak, no my tutaj na targach pokazujemy dobre, prawidłowe praktyki, jakimi arborysta powinien się posługiwać w pracy przy drzewach. Bezpieczne i możliwie najmniej szkodzące drzewom.
No na pewno. Dobra, dawaj, ja teraz spróbuję.
Zobacz, jaki ten, jaki piękny.
Jezu, jaki śliczny!
Ale ty nie widziałeś jeszcze kasku.
<laughs> Ale ekstra!
Ze swoimi potężnymi maszynami przyjechała również firma Ropa Polska. Legendarny Albach Diamant dawał pokaz swoich możliwości. Widzicie również bohatera mojego ostatniego odcinka, czyli Vista S M C osiemset dwanaście, który prosto po tych targach pojechał do swojego nowego właściciela, czyli tartaku Manex. A ten czerwony kolos służy do sortowania zrębki. A teraz wywiad na najwyższym poziomie.
O, witam sąsiada. Jak się pan tutaj znalazł?
O, dzień dobry. Podnośnikiem.
A jakim podnośnikiem?
A Dinoliftem R X T dwieście osiemdziesiąt.
A, a w czym się różni od tego, od tego zieleniaczka, którym, którym ja tutaj się znalazłem?
A wiesz co, on jest wyższy, bo ma dwadzieścia osiem metrów roboczych. No twój też jest wysoki, no ale ten jest troszkę wyższy. E, obydwa są terenowe, chociaż mój jest chyba do takich troszkę jeszcze cięższych terenów.
Czyli jednak wielkość ma znaczenie.
Czasem tak bywa.
Dzięki.
To teraz szybko zajrzyjmy na stoisko Faofara, a potem pokażę Wam finałowy bieg w zawodach operatorów.
Funkcje wszystkich operatorów możemy dostosować prędkość, rampy startu, rampy zatrzymania, możemy godziny pracy liczyć, możemy temperaturę maszyny pokazywać aktualną. Dla trzech operatorów możemy to ustawiać. Tutaj mamy klawiaturę do przełączania. Dodatkowo mamy funkcje teraz, są przełączane między łapami podporowymi, napędami i żurawiem na joystickach. Czyli nie trzeba rąk w ogóle ściągać od joysticków. Jak sobie ciągnik na luzie zostawimy, łapy opuścimy i pracujemy. Możemy być obróceni tyłem, nie? W ciągniku, który nie ma drugiej, drugiej kierownicy. I już pracujemy sobie normalnie, przełączamy na napęd, przepychamy ciągnik, wtedy dalej, wyłączamy, rozkładamy łapy, pyk, pyk i pracujemy dalej cały czas mając ręce na joystickach.
W dzisiejszym dniu. Nieoficjalnie mogę powiedzieć, że mistrzem Polski operatorów forwarderów został Kacper Kaczyński, a wicemistrzem Marian Korzystka. Brawa dla obu zawodników.
Teraz ciekawy temat dla leśników, którym szeliniak sosnowiec spędza sen z powiek.
Piotrze, co to za czary tutaj prezentujecie na, na waszym stanowisku?
Mhm. Mamy system zdalnego monitorowania szeliniaka sosnowca. Zupełnie zdalny, zupełnie całodobowy, nie wymagający obsługi. dwadzieścia cztery godziny na dobę zbierane są dane, nie ma możliwości, że się coś przegapi. Tak jak leśniczy zwykle na uprawie, na, na zrębie jest powiedzmy dwa razy w tygodniu, tutaj wyniki mamy codziennie, więc nie ma opcji, że się coś przeoczy.
Rozumiem, że ten robaczek, o którym mówisz, jest groźny dla upraw.
Tak, tak. No, szeliniak sosnowiec to jest jeden z groźniejszych szkodników upraw sosnowych. Potrafi e, zjadać szyję korzeniową, nawet doprowadzając do śmierci sadzonek, tak? Więc w jakimś większym pojawie, e, większym pojawie może być naprawdę zagrożeniem dla takiej uprawy. Może sprawić, że, e, że, że jakaś tam większa część tych drzewek niestety zamrze, tak?
Zobaczmy, co się dzieje u boberków.
Przepraszam, panie Maćku, czy, czy tutaj się zmieści grill?
Oczywiście, że tak. Tu się zmieści perfekcyjna jednostka na nie pamiętam ile mięsa, ale jest, jest jeden w Polsce, który ma tu grilla, jak najbardziej. Świetne rozwiązanie, polecam.
Sampo H R czterdzieści sześć to jeden z popularniejszych harwesterów trzebieżowych w naszych lasach. Jego zaletą jest kompaktowa budowa, niska masa i bardzo dobra zwrotność, co jest istotne zwłaszcza w trzebieżach.
Czy trudno się jeździ takim Sampo?
No łatwiej niż samochodem na pewno, albo łatwiej niż rowerem. A naprawdę jest bardzo, bardzo łatwo się jeździ. Nie ma żadnej filozofii. W ogóle, żeby prowadzić ten sam, tą, tą, tą maszynę, to jest kategoria B. Prawo jazdy.
Czyli nie trzeba specjalistycznych jakichś takich kursów robić, czy, czy są one wskazane?
Są przydatne, nie są wymagane. W ten sposób.
A jaką prędkość maksymalną rozwija Sampo?
dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę.
Czyli da radę dreptać za nim.
Tak, bez problemu, bez problemu. Można nim jeździć do pięćdziesięciu kilometrów bez najmniejszego problemu, więc przejazdy pomiędzy powierzchniami nie stanowią problemu. Niepotrzebne jest, <laughs> niepotrzebna jest laweta.
A zobaczcie, jak ta maszyna działa na kobiety. Dlaczego warto wybrać się na takie targi? Z kilku powodów. Po pierwsze, możemy zobaczyć, jak rozwija się branża leśna, jak nowe technologie mogą wesprzeć pracownika oraz jak pozwalają na bardziej wydajną i bezpieczną pracę. Oczywiście takie nowinki będą interesowały jedynie osoby lubiące swoją pracę i żądne wiedzy. Ktoś, kto pracuje, bo musi i nie znajduje w tej pracy żadnej przyjemności, nie znajdzie na takich targach niczego wartościowego. Jednak mam pewność, że skoro oglądacie tą relację, należycie do tej pierwszej grupy osób, a praca w lesie to dla Was coś więcej niż sama praca. I w ramach podziękowania mam dla Was kod rabatowy na darmową dostawę w moim sklepie. Kod wyświetla się właśnie na ekranie i obowiązuje przez czterdzieści osiem godzin od momentu publikacji tego materiału. Kolejnym powodem, dla którego warto uczestniczyć w targach, jest to, że możecie spotkać kolegów z branży i wymienić się doświadczeniami. Ja po tylu latach spędzonych w lesie cały czas uczę się czegoś nowego właśnie dzięki rozmowie z innymi ludźmi pracującymi w lesie. I następnym powodem, dla którego warto się udać na targi w Mostkach, to gruszkówka, magiczny napój, którym częstowano na stoisku oleje Klimowicz. Jeżeli miałbym coś podpowiedzieć organizatorom, to proponowałbym przy okazji kolejnych targów rozważyć organizację zawodów drwali, które ostatnimi czasy zyskują na popularności i przyciągają rzesze widzów. Miejsca nie brakuje, a kwestie organizacyjne również są do ogarnięcia. A jak już jesteśmy przy temacie zawodów, kolejna okazja na spotkanie z wami, widzami, będzie pod koniec czerwca przy okazji zawodów drwali w gminie Prusicko. Jest to na północ od Częstochowy. Zawody będą tam organizowane po raz pierwszy, a ja będę miał możliwość wystawienia swoich produktów.
A przed Wami ostatni już na tym kanale wywiad przeprowadzony przez Bartka.
E, Dobre z lasu. Co to znaczy, czym się zajmujecie?
Dzień dobry, witam Państwa. Marka Dobre z Lasu, marka Lasów Państwowych. Jesteśmy sklepem franczyzowym, który posiada możliwość współpracy z lasami państwowymi i posiadamy produkty wyrobów i pozyskane z lasu.
E, Regionalne. Co najsłynniejsze jest tutaj z tego regionu i, i co najchętniej ludzie kupują e, z tych okolic?
Jeżeli chodzi o produkty regionalne, to mamy dość szeroką gamę. Są to sery, krowie, kozie i produkty nie tylko do jedzenia. A jeżeli chodzi o produkty marki Dobre z Lasu, są to typowo wyroby z dziczyzny, pasztety, smalce i dodatki nie do dziczyzny, musztarda wędzona, która się cieszy wielkim uznaniem w województwie lubuskim, ale też smalec z dzika grzybowy zapiera dech w piersiach.
E, Słyszałem też e, ciekawe mm, informacje odnośnie przezroczystego miodu z akacji. I na czym polega ten fenomen?
Tak, to jest miód akacjowy tegoroczny. Został on, że tak powiem, zebrany i wyprodukowany z lasów koło Sulechowa. Jest to obszar około trzydziestu hektarów czystej akacji, drzew, które zostały posadzone jeszcze za Niemca, więc kolor i uzyskanie tej struktury miodu właśnie jest z tych lasów.